Siemanko, z tej strony Timmy, witam was w kolejnym odcinku zmodyfikowanego Minecrafta i na sam początek chcę wspomnieć o tym, że nie czepiajcie się, dlaczego ramka kamerki jest taka jak u pingwina, ale pingwin już nie będzie z niej korzystał i dostałem pozwolenie od niego na wykorzystanie tej ramki. Macie tutaj, jeżeli nie zapomnę, na środku ekranu screena z rozmowy na Skype'ie z pingwinem, że pozwoli mi wykorzystywać tą ramkę, tak więc proszę bez spinoto. Tak więc co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku wyruszymy na wyprawę, żeby zdobyć troszeczkę surowców, ponieważ jestem bardzo słabo zaop- zaopatrzony, co można zobaczyć po tych moich narzędziach tutaj o na dole. Tu mam przygotowane na e, po prostu wyjście. E, I jak widzicie, jest tutaj wybudowany taki malutki domeczek. Myślę, że takie coś wystarczy. Tutaj w, w środku jeszcze nic nie ma, są tylko te moje skrzyneczki tutaj. W sumie skoro mamy tyle koksów, to sobie wezmę dwa koksiaki. Hm, co? Co będziemy sobie żałować? E, weźmiemy jeszcze trochę budulca takiego. Mm, I trochę budulca. Trochę mi szkoda tego drewna. Fuck, nie to. E, szybko dirta schowamy. I to. Tu jesteśmy przygotowani. Mm, o, jeszcze się noc zbliża, tak więc się prześ... prześpimy. I wyruszamy do jakiejś zwykłej kopalni. Mam nadzieję, że, że uda mi się jakąś szybko znaleźć i nie wiem, w którą stronę pójdziemy. Może po prostu, po, po prostu pójdziemy tu i nie będziemy dzisiaj się też pakować w jakąś bitwę, ponieważ nie jestem dobrze uzbrojony i nie mam jakoś super ochoty się bić, tylko chcę pozbierać surowce, żeby dopiero potem się bić, tak więc to jest takie przygotowanie do walki. No, coś w tym stylu. Dobra, tu znaleźliśmy jakieś kurcze pojedyncze żelazo, no ale... Ha, nie wiem, w jaki sposób tu znaleźć jakąś... Kurde, nie wiem, przepraszam, że ciągle klikam kontrolę, ale grałem przed chwilą na hardkorze z Koshim. Mm, I po prostu jestem przyzwyczajony, że na kontrolu mam sprinta. O! O wilku mowa. Chciałem powiedzieć, że nie trudno znaleźć mi teraz jakąś kopalnię. A tutaj sobie znaleźliśmy. I co? Wykopiemy sobie trochę żelaza, węgla, bo mamy też mało, a to jest dziwne, że węgla powinniśmy mieć dużo. No i no, tutaj na początku jest to Minecraft. Przepraszam was. A, co ja muszę się poprawić na krześle. Przepraszam was, że przez trzy dni nie było odcinka. Miałem, miałem chęci do nagrywania, lecz gorzej było z renderingiem. Mój program od renderowania, czyli Sony Vegas, teraz używam wersji trzynaście, mm, crashuje przy renderowaniu. Nie wiem, im dłuższy odcinek, tym bardziej większe prawdopodobieństwo, że się skraszuje i to jest trochę słabe, że mm, próbowałem odcinek, który widzieliście jakiś, nie wiem, chyba wczoraj, nie wiem ile dni temu. Um, trzeci odcinek zmodyfikowanego Minecrafta, czyli ten poprzedni. Um, Renderowałem trzy razy. Trzy razy mi skraszowało. Raz na dwudziestu procentach, raz na trzydziestu sześciu, raz na dziewięćdziesięciu pięciu. A raz, już ostatni raz czwarty wyrenderowało. Wszystko pięknie, ładnie. I po wyrenderowaniu, jak już kliknąłem close, że fajnie zrenderowało się, to dopiero wtedy mi wywaliło Vegasa, ale już, już się zrenderowało, więc spoczko. No już kurczę, chrypa, nie, nie chrypa, tylko drapie mnie w gardło i będę kaszał, fucking. A, czekajcie. Dobra, zabiliśmy tutaj zombiaka. No i co, no kopiemy sobie węgla. Dobra, wiecie co? Tak wolno się kopie tym kamiennym kilofem, że zamienimy sobie go na żelazny. Hehe, takie burżujstwo. Dużo osób pyta, czy dam tą paczkę. E, I jeszcze więcej pytań się narodziło z tego, jak dałem tą paczkę Kosziemu. I nie, nie dam wam tej paczki i dlatego, że boję się plagiatów. Nie piszcie mi na P W, spokojnie mi możesz dać, ja nie splagiatuję i inne gówna. To, to nic nie da, że tak napiszecie. Po prostu wam nie dam, ponieważ <clears throat> na przykład dam tobie, tobie jako tobie słuchaczu, dam tobie tą paczkę i ty dasz koledze, tamten kolega da, tamten kolega da kolejnemu koledze, no i to, to wyjdzie taka plątanina i każdy będzie miał tą paczkę, a jeżeli nie, to nazwiesz ją po swojemu, na przykład yy, nazwie ją moja paczka Minecraft do pobrania, download free, kurde i tak dalej. Gdyby yy, nie było plagiatów, nie, nie było po prostu opcji na plagiatowanie, że po prostu było, było w jak, można by było w jakiś sposób tą paczkę zasz-, zapisać sobie, dać jakieś prawa autorskie, jakoś zaszyfrować dla siebie, to ja bym udostępnił wam tą paczkę, oczywiście, bo jest dziewięćdziesiąt jeden modów, więc jest dużo, nie wiem, czy by na wszystkich kompach pociągnęło, ale mm, paczka jest według mnie spoko i według was podejrzewam, że też, bo bardzo ją chcecie. No, kurczę, zawsze jak nagrywam Minecrafta na modach, a raczej zmodyfikowanego Minecrafta, to mnie zaczyna drapać gardło i to jest złe. Super lokowanie produktu. Piję Liptona. Green Team, lokowanie produktu, zapłacili mi za to. Polecam bardzo serdecznie. Desideri, aka Timiusz, polecam. Nie, dobra, ja nie chcę wychodzić, ja chcę iść. Dalej, dalej. O, tu jest tam węgiel. Węgla na razie zostawimy sobie. A, tu mamy jakieś różowe. I może damy w ogóle sobie tutaj... A, waypointa. Nazwiemy go... A, Cave. Damy kolor szary jakiś może, coś w tym stylu. Nie wiem, czy da się szary. Musi się dać.
A, dobra, damy taki. Będę się pieprzył z kolorkami, jakkolwiek to brzmi. <clears throat> Bez skojarzeń, proszę. Yy, I... <laughs> Nie wiem, nie mogę znaleźć tematu na odcinku i poruszam wszystko, co mi ślina na język przyniesie. To będzie taki... Kurde. Wszystkie odcinki u mnie na kanale są inform... O, to jest to coś, co, że jak połączę z wiaderkiem chyba to coś tam powstanie. Wszystkie odcinki na moim kanale są informacyjne, zauważyliście? Że w każdym odcinku jest jakaś informacja taka ważna. Dobra, zbieramy... Nie wiem, to są jakieś super rudy z moda Metallurgy, czy jak, nie wiem jak to się tam czyta. <clears throat> Więc myślę, że będzie spoko, bo niektóre przedmioty z tego moda są naprawdę spoko. Nawet nie wiem, czekajcie, wezmę w G. Na przykład pick, pick, a, no. Pickaxe, patrzcie ile tu jest tych pickaxów, nie? Który, któreś tutaj jest takie dobre. Calendrite chyba jest dobre, wiecie? Kalen... Hmm, nie jestem pewny, ale nie wiem czy mam nawet Calendrite. O fuck, o fuck, o fuck. Noż ty... Nie będę cię wyzywał na, na wizji, bo nie będzie mi się chciało pewnie kraknąć tego. Ale ty... Pedale! A ja cię wyzwałem, nie? Nie powinien, nie powinienem, bo pedałów się powinno szanować. Teraz wyczuwam te spiny w komentarzach. Napiszcie mi w komentarzach. Um, ciągle wam rozkazuję, no ale... No, aha, to jest jakieś tam, no wiecie, do serii i tak dalej. Napiszcie mi w komentarzach, jakie mody mógłbym jeszcze dodać, a których widzicie, że tutaj na przykład nie ma. Jakieś fajne mody możecie mi podesłać. I na maila timmyplaygames małpa gmail kropka com, czyli nazwa kanału małpa gmail kropka com. Yy, wyślijcie mi jakieś fajne ulepszenia do mojej bazy tutaj. Nie, możecie jakieś fontanny mi wysyłać, jakieś baseny, jakieś ulepszenia mojego domku, wybudować coś tam. Coś, żebym mógł wybudować, jakieś projekty mi po prostu podsyłajcie. <clears throat> Na maila ja na pewno je wykorzystam, wspomnę o was. A jeżeli macie fanarta jakiegoś, żebym wyświetlił w odcinku, to wyślijcie go na maila timmyplaygames małpa gmail kropka com. Chciałbym robić właśnie coś takiego jak pingwin na początku odcinków, wyświetlać wasze fanarty. <clears throat> No i myślę, że to by było spoko rozwiązanie, tylko za dużo właśnie takich artów nie dostaję, a jeżeli już dostaję, to osoba mi nie daje linku na mailu, ani nigdzie, gdzie bym zobaczył, na przykład na Asku, tylko rzucę na YouTube'a i myśli, że ja sam zobaczę, bo ja takie arty widzę, ale po prostu później o nich zapominam e, mówić w odcinkach. Na, na przykład teraz pamiętam, że jakaś osoba zrobiła mi tam na, e, na YouTubie arta, ale ja teraz go nie pokażę, bo będzie za późno, a chcę na początku odcinków je pokazywać, więc musicie mi wysyłać albo na Aska, albo na maila swoje fanarty. Na Aska rzadziej teraz wchodzę, więc jest mniejsze prawdopodobieństwo, że zobaczę, a na mailu jestem kilkadziesiąt pierdyliard razy dziennie, więc możecie spokojnie do mnie pisać na maila, ja wtedy wyświetlę waszego fanarta, myślę, że będzie wam miło. Mm, no i tyle, kurdy. No kurdy! O fuck, jeszcze mnie ścięło, no super. No, zgin ty!
No, gnoju. Um, i jeszcze powstają pomysły z Koshim, żeby nagrać jakiś odcineczek z Lola. Tylko jest jeden problem. Strasznie nie najlepiej gramy, no. Nie ma co się ukry- nie ma co ukrywać. Koshi gra lepiej ode mnie, ale on ma tam jakąś przysz- przeszłość z LoLem, grał tam ja dwudziesty czwarty level. A to jest moje pierwsze konto, mam dziesiąty, nie, jedenasty chyba level już. Tak więc napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć LoLa na moim kanale, czy coś w tym stylu. I jeszcze takie informacje w tym odcinku przy kopaniu akurat y, surowców, więc to jest dobre zajęcie. Y, Powstał drugi kanał, nazywa się Another Timiusz i będą tam wrzucane filmy z wszystkie, wszystkie. Tak. I nie piszcie teraz, że to jest wzorowanie na Remku, tylko po prostu nie będę na przykład główien z GoPro, takich totalnie informacyjnych wrzucał na główny kanał. No mam nadzieję, że to akurat zrozumiecie i postawicie się w mojej sytuacji, że taki kanał jest potrzebny. Tak więc właśnie z mojej inicjatywy takie coś, takie oto coś powstaje. Dlatego jeżeli osoby kumate rozumieją angielski, to wejdą sobie właśnie na ten kanał i mogą zasubować. Ale na razie to jest jeszcze nieoficjalne, więc nie podaję, nie, nie literuję, nie wyświetlam niku na kanale i tak dalej. Jeżeli powstanie już tak na poważnie ten kanał, to dopiero będę go reklamował w jakiś sposób. No i tyle w tym temacie. Kopiemy tutaj do końca te rudy. Jak zobaczyliście, jak wrzucałem do plecaka, mam już ich naprawdę sporo. Jeszcze, ach, łap się. I kurde, myślę, że jest spoko, bo jest ich naprawdę dużo. O fuck, szczury są na... Słyszę ten. Słyszę <clears throat> wilkołaka. To źle, że słyszę wilkołaka. Tak. Bo chyba noc teraz zastaje. Dlatego ja się tutaj zagrodzę. What the fuck? To się groźnie robi. Okej, mam nadzieję, że tu nic mi nie wyskoczy. Na razie tutaj zrobię zagrodzenie takie prowizoryczne, bo prowizoryczne, ale jest. Wykopiemy sobie żelazo, będziemy mieli chociaż trochę więcej. I możecie mi napisać, czy podoba wam się ta ramka, bo no jeżeli wam się nie spodoba, to ewentualnie będę mógł ją zmienić, ale mi się podoba, więc myślę, że wam też się spodoba. No i jak już mówiłem, dostałem tą zgodę od pingwina, tak więc proszę nie spinać, że ramka od pingwina. Ponieważ ja jestem, nie mam zbyt dużo pomysłów w głowie, więc no inspiruję się na innych. I to jest tak u mnie zrobione, tak mi powiedział, mm, po prostu Zmieniłem pogląd na to kopiowanie od innych youtuberów różnych rzeczy. Teraz ja na to patrzę tak, że ja nie kopiuję danej na przykład rzeczy od innych youtuberów, tylko ja się na nich wzoruję i osoby, na których ewentualnie mogę się wzorować, dodaję do polecanych, ponieważ te osoby szanuję, oglądam i ewentualnie mógłbym od nich zaczerpnąć, więc jeżeli patrzycie na liczbę i jakich ja poleca, jakie ja polecam osoby, to tylko dlatego, że się na nich wzoruję w jakimś tam stopniu, jeżeli czegoś potrzebuję. I ten pomysł dał mi na przykład Blow, bo e, kiedyś coś tam miałem skopiowanego od Blowa i Blow się wkurzył za to, że ja nie miałem go wtedy akurat w polecanych, że się na nim wzoruję, nie? I to był dobry pomysł, ale nie poruszajmy tego tematu już. Było jak było. Zrobię sobie pochodynki, żebyście widzieli pięknie wszyściutko. Ale jednak mało zebrałem tego węgla, nie wiem, mam w plecaku, więc jest git. Jeszcze zjem sobie te jabłuszka. I niedługo będziemy kończyć odcinek. Nie wiem, jeszcze może poza odcinkiem sobie trochę pozbieram. Wrócę do domku i w kolejnym odcinku już będziemy może dekorować czy coś robić w domku, bo myślę, że to by było właśnie dobry pomysł. Eee, I no jak już mówiłem w poprzednim odcinku, to nie będzie moja jedyna baza. Będę robił kilka baz, więc jest git. O, jest już nowy wzór na moim kapselu również. kapsel kropka timiusz kropka p l. E, Tam są moje koszulki. Możecie wpisać timiusz kapsel kropka p l albo kapsel timiusz kropka p l. Obojętnie jaka kolejność, bo akurat moja domena to jest kapsel timiusz kropka p l, a domena kapsela to jest timiusz kapsel kropka p l, więc możecie wpisać obojętnie jak i tak przekieruję was do strony. Tak więc yy, właśnie was bardzo zapraszam, jest nowy wzór, możecie sobie kupić. Ym, teraz do, dostałem za darmo koszulkę Reziego, więc może zrobię jakiś unboxing tej koszulki, to od razu będziecie mogli zobaczyć jakość wykonania tej koszulki. Ale nie mówię, że to będzie konieczne, bo bardzo możliwe, że wrzucę to właśnie na mój drugi kanał Another, Another Timiusz, Another, Another, nie wiem jak to się czyta, Another Timiusz. Tak więc tam może to wrzucę, albo na główny kanał, jeszcze nie wiem, po prostu chciałbym wam zrobić e, porównanie, pokazanie jakości, że te koszulki naprawdę mają zarąbistą jakość i są warte swojej ceny. No, oczywiście takie typowe swagi, które, które będą się wstydziły z tym pójść, no to niech nie kupują, ale no. I to ostatnia taka rzecz w tym odcinku już. Mm, <clears throat> co jest dziwne w tym, żebyście kupili na przykład moją koszulkę na kapselu. To, że ja na przykład mam sześć tysięcy widzów, nie znaczy, że nie możecie kupować mojej koszulki, bo jestem no-name'em. Po prostu jeżeli wam się podoba jakaś koszulka, to ją kupujecie, nie? Bo mi się wydaje, że niektórzy mają taki syndrom fejmu. Nie wiem, ja to teraz wymyśliłem, że syndrom fejmu, ale po prostu nie kupią koszulki mniejszego youtubera, bo będzie, kurde, podoba mi się ta koszulka bardzo, ale jej nie kupię, bo ten, ten team już na przykład ma mało widzów, a koszulka Reziego mi się nie podoba, ale kupię, bo wstawi na fanpage'a, wyślę mu zdjęcie, wstawi na fanpage'a, będę takim samym fejmem jak on. I to jest trochę, trochę takie słabe. O kurde, ale tutaj jest rozdzielenie. Tutaj mogą być też diaksy, diaksy. Dlatego ja tutaj się ciut wykopię. Zakończę ten odcinek bardzo serdecznie. Um, zobaczymy się w kolejnym. Myślę, że wam się podobał. Tak więc trzymanko, zapraszam na outro. Tak więc, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Loknij do opisu, znajdziesz tam więcej informacji na mój temat. No to już chyba wszystko. Siemka!